Cześć kochani, witam Was wszystkich na moim kanale Życie w Kanadzie. Na imię mam Aneta. Zapraszam Was bardzo serdecznie na dzisiejszy odcinek. Dla tych, co nie wiedzą, w ten weekend mamy długi weekend u nas w Kanadzie. Mamy dzień rodzinny, także jutro w poniedziałek wszyscy mają wolne. A co do walentynek, mam nadzieję, że wszyscy mieli wspaniały dzień wczoraj. Czy macie kogoś, czy nie macie. Wiecie, najważniejsze jest kochać siebie i dla siebie jak najlepszym być. Także to jest bardzo ważne. Myślę, że mieliście taki spokojny, fajny dzień. A co do dzisiaj, co omówimy dzisiaj, kochani? Powiem Wam coś takiego, że nie słyszę, nie widzę nic w media. Wydarzyło się coś takiego, oczywiście dużego, jeżeli chodzi o Kanadę, a media o tym nic nie mówi i często się zastanawiam, dlaczego nam tego tutaj nie omawiają. Może dlatego, że nie są na sto procent pewni, jako, jaki wynik tego będzie. Także jeżeli nie słyszeliście jeszcze, sześć senatorów ze strony Donalda Trumpa, czyli republikanie, przeciwkują się Donaldowi Trumpowi, jeżeli chodzi o cła nanoszające tutaj na Kanadę. E, także omówimy ten temat dzisiaj i kochani, ruszamy. Sześć senatorów tutaj przeciwkowało Donaldowi Trumpowi, jeżeli chodzi o taryfy. Takie pogłoski coś tam gdziekolwiek widziałam, ale no w tym ostatnim tygodniu bardzo dużo się wydarzyło względem tego. I ja wiem, że oczywiście przechodzi to nie wszystko, nie może tylko przez jedną osobę, czy jakieś tam potwierdzenie na przykład Trumpa tylko. Przechodzi to oczywiście przez sąd, także to wszystko jeszcze no, ma czas jakiś, prawda, żeby to w jakiś sposób było no, potwierdzone, że on nie powinien takie taryfy tutaj nanosić na Kanadę. Co ważne, kochani, pamiętać to jest to, że Trump to nie jest w ogóle cała Ameryka. U nas niestety w Kanadzie rząd chce nam tak powiedzieć, że Trump to jest cała Ameryka. Kanadyjczycy do tej pory mieli przedstawiane tutaj, że Trump to taki duży wróg, że musimy się mu przeciwstawiać. Nie jeździmy już do U S A, nie kupujemy produktów U S A. Pamiętacie, jak tutaj nawet wódkę wylewali? Myśleli, że to U S A. Omawiałam Wam na ten temat, a ta wódka okazała się później, że była produkowana w Manitobie. Także bardzo dużo tak po złośliwemu tutaj nasz rząd reaguje na Trumpa. Ale oczywiście Trump to nie wszystko, kochani, on ma tylko jeszcze trzy lata, żeby być tam w Ameryce, e, rządzić i on już na dalszy e, ciąg nie przejdzie. Otóż tutaj nie tylko chodzi o wiek, ale nie myślę, że będą e, na niego głosować. No i już tak po-, można powiedzieć, że e, to nie jest takie wyryte na całość, cokolwiek tutaj on wnosi. Oczywiście wiemy, że no teraz on chce pokazać się jako wielki pan, taki, że ocala cały, cały świat, no i całą Amerykę. Ale oczywiście tylko ma trzy lata, dużo może się wydarzyć w te trzy lata. E, teraz takie połowę lekcje, takie w połowie, e, tak samo nadchodzą, także nic nie wiadomo, prawda? No ale nasz rząd, nasz rząd, e, nie wiecie co, taki jest w gorącej wodzie kąpany, z takim gorącym mózgiem, emocjonalnym mózgiem, e, podchodzi do tego Donalda Trumpa i tutaj mówi wszystkim, że no już jest wszystko tak jak to, co on zrobi, wyryte jest i już jest niebezpieczeństwem do końca życia Kanady, tak jakby można powiedzieć. A my wiemy, że wszystko się zmienia, dużo rzeczy się zmieniło w ostatni nawet rok, w ostatnie miesiąca, e, także może się bardzo dużo jeszcze oczywiście zmienić. Natomiast co tutaj chcę się z Wami podzielić, to jak, e, nasz Carney no, od-, podpisał teraz wszystkie dokumenty sobie z Chinami i oczywiście pomimo to, że na początku, e, swojego tutaj jak wstąpił u nas, e, do rządu, mówił, że no, e, naj-, najgorszy wróg były Chiny, prawda? Także wszystko się mu, e, odwróciło, no i nagle najgorszym wrogiem jest U S A, pomimo to, że do tej pory jeszcze, kochani, mamy siedemdziesiąt pięć procent handlu, współpracujemy razem z U S A. Pomimo to, że dużo ludzi było pozwalniane, jeżeli chodzi o automatywne, e, takie te wszystkie firmy, e, i przeróżne inne sprawy, ale nadal współpracujemy z U S A siedemdziesiąt pięć aż procent. Także to nie jest to tak, jak tutaj oni nam wmawiają i wypowiadają się. E, jak można powiedzieć, że Chiny nie są wrogiem? Tutaj wiemy, co się z tymi naszymi Michaelami działo, e, co tutaj, jak oni wkraca-, wkraczali w nasze elekcje, się wtrącali. Bardzo dużo krzywdy Kanadzie narobili i oczywiście my wiemy wszyscy, że, e, Chiny no, nie są tacy przyjaźni, e, tym bardziej, że ich logika, ich moralność postępowania i, e, tego całego ich rządzenia jest całkowicie odwrotne od, e, tutaj, e, naszego takiego zachodniego myślenia, prawda? I tutaj, e, no, podpisane zostały te dokumenty wszystkie, jeżeli chodzi o rzepakowy olej. Pamiętacie, mówiłam Wam, jeszcze nawet pokazywałam Wam, taki było wypisany ten papierek, Co była data pierwszego marca, że powrócą do tego i no, spojrzą na te właśnie cła, jeżeli chodzi o rzepakowy olej. Także to wszystko nie jest zakończona sprawa. A tutaj już z naszej strony, no niby Mark Carney podpisał wszystkie dokumenty, jeżeli chodzi o te E V samochody. A wiemy tak samo, jak Chiny działają. Jeżeli coś nie po ich stronie pójdzie, to będą przeciwstawiać się. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja tutaj nie chcę nic mówić, bo jeszcze mamy do pierwszego marca tak samo. No ale zobaczymy, co z tym w ogóle wszystkim wyjdzie, z tymi cłami na rzepakowy olej i tak dalej. Także no czy tacy Chiny to są, to jest taki stan, y, y, który by był dobry do współpracy? Osobiście uważam absolutnie nie. No ale zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. I tutaj jest taki duży problem, jeżeli chodzi o U S A, bo oczywiście no odeszliśmy, Carney chciał odejść od U S A, a tutaj się przytulić tak jakby no do Chin. Ale taki naprawdę problem, jeżeli spojrzycie na to, tak jak ja Wam tutaj mówię, Carney i jego cały nasz tutaj rząd liberalny jest taki w gorącym takim wodzie kąpany, w taki, z takim gorącym umysłem w to wchodzi. Nie z ochłodzonym takim postępem, gdzie sobie mogą przemyśleć przyszłość w ogóle, ekonomię całą obmyśleć i porozmawiać na ten temat, prawda? A oni sobie gorąco, po złośliwemu tutaj wchodzą przeciwko U S A. Wtrąd mówią, że no, całe U S A to jest Trump, prawda? Tak nie jest. U S A to jest ekonomia, to jest współpraca nasza wspólna, jeżeli chodzi no, o przeróżne firmy. E, tak jak mówię, handel nadal jeszcze jest w siedemdziesięciu pięciu procentach. Także my bardzo dużo działamy. Tutaj kogoś potrzebujemy takiego, co myśli całkiem inaczej niż nasz Carney i jego rząd cały liberalny. E, tutaj potrzebujemy kogoś takiego, co z takim chłodem podchodzi. Tak jak mówiłam Wam, e, taki wstecz, wstecz troszeczkę krok dać i spojrzeć na to wszystko z innej strony. Także byłoby to dużo łatwiej, bo wtedy spojrzymy na no, całą naszą ekonomię, prawda? Jak pracuje na wszystkie tutaj industrię całą naszą kanadyjską, na wydobywanie tych wszystkich minerałów. Także moglibyśmy zadziałać w całkiem inny sposób, spojrzeć na, na, na przyszłość naszej Kanady, na przyszłość naszych dzieci i pod takim właśnie y, sposobem tutaj działać w jakikolwiek sposób. A oni nie, oni tylko Trump i na złość wszystko, prawda? Także niedaleko nie podejdziemy, jeżeli będziemy tak dalej tutaj, jeżeli chodzi o rząd nasz, jeżeli będzie tak działał. I tutaj ja zauważyłam, że właśnie konserwatyści, tacy jak właśnie Jamil Jivani, który tam poleciał do Waszyngtonu porozmawiać z administracją Trumpa, no tak samo jak i Pierre, z takim właśnie chłodem do tego wszystkiego podchodzą i można powiedzieć większą, dużą oczywiście logiką. No i co tutaj się dzieje? To jest to, że zamiast nasz rząd, ja jeszcze Wam kiedyś o tym mówiłam, ale zamiast nasz rząd bardziej patrzeć na, na to wszystko z tej takiej strony przyszłościowej, ekonomii, przyszłości naszych dzieci, prawda? To oni patrzą teraz i tu tylko. Jeżeli by spojrzeli właśnie na taki sposób, bardziej z daleka, wtedy by było to całkiem, całkiem inaczej postąpione. Ten rząd powinien całkiem inaczej na to wszystko spojrzeć, ponieważ zobaczcie sobie ten Jamil Jivani, przyjaciel wiceprezydenta Trumpa, J D Vance, mogliby sobie fajnie i porozmawiali już, także doszli do jakiegoś tam skutku, no z tymi aluminium i stal, prawda, jakimiś tam chociaż małymi takimi kroczkami naprzód sobie poszli. Ale jeżeli nasz rząd by miał cel dla Kanady i dla przyszłości Kanady, dla Kanadyjczyków, to by chcieli właśnie takie, taką osobę, żeby współpracowała, żeby działała tutaj i naprzód szła, właśnie jak Jamil Jivani, który umie podejść, umie właśnie wejść, wkręcić się tam właśnie do Donalda Trumpa, całej administracji i żeby omówić te problemy i żeby no, jakiś rezultat z tego wyszedł. A jeżeli no, Carney się obraża, prawda, i przeciwstawia się do takiej współpracy, to oczywiście też nam dużo mówi, że on no, nie myśli dla dobra Kanady, czy dla przyszłości Kanady, czy Kanadyjczyków. I jest to taki duży punkt tutaj, co ja uważam, powinniśmy zaznaczyć, że ogólnie wiemy, ja tutaj Wam omawiałam, jak prowincje tak samo przeciw sobie y, pracują tutaj. Tutaj chodzi, żebyśmy jednoczyli wszystkich, wszystkich polityków, obojętnie z której strony oni są, żeby umieli właśnie podejść y, y, w jakiś sposób do Donalda Trumpa, jego administracji, żeby zadziałać, żeby to wszystko no tak jakby uspokoić i umieć, żeby umieć podejść do tej sytuacji, jaka realistycznie jest, żeby zadziałać dla całej Kanady, a nie dla poszczególnych ludzi. Oni tutaj działają dla samego siebie, prawda? A tutaj taki, no taki uboczny tylko znaczek Wam dodam. E, e, oczywiście wiemy, że no Carney tak samo ma dom, jeżeli nie wiedzieliście, w U S A tak samo jego żona pomiędzy tym domem U S A a Ottawą sobie podróżuje, jego dzieci, wszystkie czwórko, czwórkę dzieci ma, mieszkają lub uczą się w szkołach tak samo w U S A. E, firma jego Brookfield też jest w U S A, e, ma takie właśnie tą główną bazę. Także wiemy, że to takie współdziałanie, jeżeli chodzi o U S A, on tutaj już ma, także jeżeli tylko by chciał w jakiś sposób tutaj podejść w inny sposób do tego, e, żeby dla Kanady lepszy, lepiej zrobić, a nie przeciwkować, e, U S A, byłoby to naprawdę bardzo dobre. I tutaj ja mówię obojętnie, jaka osoba, z której nawet politycznej strony by umiała się zająć tymi takimi ważnymi sprawami ceł, które oczywiście mają bardzo duży tutaj na naszą ekonomię, duży skutek, prawda? Ym, no i można by było zadziałać. Jeżeli będzie nam rząd, media cała mówiła, że Trump jest najgorszym wrogiem, nie możemy działać z nimi nic, no to będziemy niszczyć w taki sposób Kanadę, prawda? Także byłoby bardzo fajnie, gdyby do rozumu doszli ci nasi liberałowie i, e, po prostu umieli w jakikolwiek sposób tutaj już, e, podejść do, e, Trumpa i żeby to wszystko uzgodnić i załagodnić i podejść, e, po dobroci. Tutaj taka ta właśnie strategia nasza tu Kanadyjczyków, e, kanadyjskiego rządu, ja tutaj mam na myśli, jest taka bardzo emocjonalna, co mogliby taką strategię przeróżne tutaj podjąć, jeżeli chodzi o, e, Trumpa, czy w ogóle całe U S A, bo tutaj chodzi o ekonomię, manufakturę, energię, e, no całe prace wszystkie dla Kanadyjczyków, które tak dużo ludzi teraz po-, potraciło. Dlatego mamy też upadek duży, bardzo ekonomiczny. E, wiele ludzi, tyle tysiące, tysiące prac zostało potraconych, jeżeli chodzi o automotywne, e, firmy. Trump jest tutaj no, tym główną osobą, prezydentem U S A, co ma oczywiście dużo tutaj, e, też trzeba uwagi do niego przywiązywać, ale tak jak mówię, dużo przez to, e, przechodzi różnych innych praw. Senat cały, e, Sejm, wszystko musi, e, potwierdzać cokolwiek, e, żeby wszystko przeszło. Także jest jeszcze jakaś szansa, że jeżeli byśmy podeszli z jakiejś strony, tutaj widzicie sześciu aż z Senatu, y, się przeciwkuje, ym, no, względem Trumpa, pomimo, pomimo to, że są w tej samej właśnie w republikańskim właśnie rządzie, To dużo nam daje właśnie takiej nadziei, co moglibyśmy ten taki moment w tym momencie użyć, żeby zacząć działać. Technologia, minerały, samochody powinny być taką podstawą główną dla naszego rządu i przyszłość w ogóle całej Kanady, żeby tutaj właśnie obmyślać, prawda? A nie w tym momencie tylko się zdenerwować i no, jakieś reklamy robić dziwne, prawda? Przeciwkując po złości, także takie niepoważne, przeróżne tutaj, no cyrk. Negocjacja taka powinna być prawidłowo obmyślona. Tutaj jak no widzicie też takie zamartwiające jest, że no Carney powiedział, że wierzy bardziej i to głośno, głośno ogłosił wszystkim, tak samo przed no, Trumpem po złości, że Chinom bardziej wierzy niż U S A. Chiny to autokratyczny stan, to koercja taka ekonomiczna, prawda? Jak zobaczcie, jak ci ludzie są wszyscy tam traktowani. Także jeżeli on uważa, że to jest coś lepszego i to jest taki sposób, jak kraj powinien działać i takiemu kraju on może zawierzyć, to bardzo, bardzo źle myśli. Ale wiemy, że on tak samo bardzo mocno już od dawna współpracuje z Chinami. On jeszcze no, za czasu właśnie Brookfield, jak on tam bardzo się mocno działał i wchodził właśnie w Chiny, żeby no, z nimi współpracować dobrze. Także jeżeli on tak myśli, no to nie dziwimy się, prawda? A Chiny, tak jak wspomniałam, są takie, że jeżeli będziesz przeciwkować im, no to się odgrożą. Także daleko, ja myślę, nie pociągniemy z tymi Chinami. Zobaczcie, nasze bezpieczeństwo w Kanadzie polega głównie na U S A. Do tej pory polegaliśmy tylko w większości na U S A. No i tak dalej jest. Nic się nie zmieniło w tym kierunku. Handel nadal mamy, także chyba że coś się takiego drastycznego tutaj zmieni ze strony Carneya i naprawdę mocno ze, ze złości, e, no, Donalda Trumpa, to też się wiele nic nie zmieni. Co ważne tutaj wspomnieć, to jest to takie, takich parę rzeczy Wam tutaj wspomnę. Ważne jest wiedzieć, że Kanada nadal współpracuje bardzo blisko z Waszyngtonem. Nie jest nic poucinane, pomimo to, że Carneyowi się Trump nie podoba, czy tam poszczególnym ludziom, e, i jego zachowanie, ale tak jak mówię, cała Ameryka to nie jeden Trump. To jest przeróżne, przeróżne industrie, ekonomia cała, ludzie i tak dalej. Prawda jest taka, że my mamy nadal współpracę z Waszyngtonem. Druga taka sprawa jest, że system cały w U S A, obojętnie co nawet Trump tutaj powie, wszystko przechodzi przez takie wewnętrzne, przeróżne, no taki sprawdziany. Po trzecie, pozycja Trumpa nie ma takiego całego współdziałania na całą Amerykę, jak my współdziałamy razem ze sobą.
I tak jak powiedziałam, jeszcze tylko mu trzy lata zostało. Kanada musi retorykę taką skończyć z takimi myślami i przedstawianiami nam, że cała Ameryka to tylko Trump. Także to jest następna taka rzecz. My musimy pamiętać, że taka osoba właśnie jak Jamil Jivani czy Pierre, że oni mają naprawdę dużo tutaj do działania, że mogą zadziałać, jeżeli tylko im damy tą taką szansę. I jeżeli oczywiście Carney potwierdzi i będzie chciał, żebyśmy współdziałali, bo nie ma żadnego z tym problemu. Kanada musi podejść na to wszystko z taką luźną głową, obmyślać przyszłość Kanady, całą ekonomię, nie być w tym razie i teraz w takiej gorącej wodzie kąpana, jak teraz wielu jest. I tutaj, tak jak mówię, nawet media przedstawia nam to w taki sposób. Także ci, co już są takiej bardziej albo pomieszanej stronie, nie wiedzą, czy w stronę liberałów, czy nie, lub są po stronie liberałów, oczywiście zawierzą całej tej medii. No i wszyscy napinają się w złości względem samego Trumpa. A tutaj nie o to chodzi. Tu chodzi właśnie o tą całą naszą ekonomię. Tu chodzi o przyszłość. Tu chodzi o te właśnie firmy, żeby ludzie nie tracili pracę. Tutaj ja chcę Wam na koniec tak powiedzieć, że my właśnie potrzebujemy takich ludzi jak Jamil Jivani, jak Pierre, żeby oni tak chłodno do tego wszystkiego podchodzili z taką realistyczną głową, z logiką i żeby tak na luzie bardziej podeszli dla dobra przyszłości Kanady. Bo ja Wam powiem osobiście, przyszłość naszych dzieci dla mnie jest dużo ważniejsza niż ta cała ich politycka gra. Mamy jeszcze taką nadzieję u nas tutaj w Kanadzie i żeby tylko te drzwi dał nas, nasz ten rząd liberalny, żeby otworzyć do takiej większej współpracy, żebyśmy my razem mogli jako Kanadyjczycy, obojętnie z której strony politycznej jesteśmy, żebyśmy mogli tutaj działać, a właśnie tacy ludzie, co mają, no połączeni są z administracją Trumpa, to tym bardziej powinniśmy jeszcze większe drzwi im otworzyć i dać im współpracy i powinniśmy, jeżeli ja bym była na stronie Carneya, bym się bardzo cieszyła, że kogoś takiego mamy, co będzie umiał porozmawiać, podejść do tego właśnie myślenia tego prezydenta w U S A i żeby mogli nam pomóc, no, polepszyć tą całą Kanadę. Kochani, już żegnam się z Wami, ściskam Was bardzo mocno, życzę Wam przewspaniałego, długiego weekendu, jeżeli mieszkacie u nas tutaj w Kanadzie i do następnego razu. Pa, pa, kochani.